Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Filologia niderlandzka.
O czym są te studia?
Nazwa Niderlandy może budzić wątpliwości, warto więc od razu powiedzieć, że chodzi o Holandię. Język niderlandzki oraz fryzyjski to urzędowy język Królestwa Holandii. Studia filologiczne są świetną metodą na poznanie kultury i bardzo bogatej historii Niderlandów.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą ciekawość świata, dociekliwość, gotowość do podróży, determinacja, upór, precyzja.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wykonywanie tłumaczeń, prowadzenie rozmów i negocjacji w języku niderlandzkim, posługiwanie się językiem niderlandzkim w typowych sytuacjach, wykorzystanie znajomości języka w negocjacjach, posługiwanie się wiedzą z zakresu historii i kultury Holandii.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak język angielski, historia języka niderlandzkiego, gramatyka opisowa, praktyczna nauka języka, fonetyka.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Analiza leksykograficzna artykułów w wybranym czasopiśmie, literacki obraz obszarów wiejskich w literaturze dwudziestego wieku, wybrane zjawiska leksykalne w dyskursie nowych mediów, neologizmy w twórczości wybranego pisarza współczesnego.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w agencjach turystycznych, pracę w biznesie międzynarodowym, zatrudnienie w dyplomacji, pracę w organizacjach współpracy międzynarodowej, nauczanie języka niderlandzkiego.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.